<laughs> Witam kochani. Krzysio przyszedł kawę zrobić. Cappuccino. No i, i zaczęły być problemy. Słuchajcie, to jest paranoja jakaś, kurwa. Praktycznie ja wymieniłem wszystko. Yy, teraz yy, yy, co mi się zrobiło? A, wrzuciłem pojemnik z mleka. Nadusiłem cappuccino. Yy, szło sobie tutaj, że cappuccino, a pojemnik nie chciał zasysać mleka do góry. Zrobił to może, nie wiem, za dwudziestym razem, jak próbowałem, dopiero mleko poszło e, do góry. Powiedzcie mi, jaki to jest powód. Wymieniłem nawet to nowe, dałem całe, co nie? Wymieniłem zawór jeden, zawór blok, e, zawór jeden, drugi blok. Słuchajcie, zostaje mi tylko, co? Grzałka. Chyba. Do wymiany. Ta para, co tworzy i nic więcej. Lub, słuchajcie, chyba że te zawory, co ja kupiłem, mogą być trefne, mogą być uszkodzone. Mm, ale woda się tu nie leci. Tu woda nie leci, tu woda nie leci, więc tutaj zawory chyba jest ok. Także powiedzcie, bo ja już rozkładam ręce po prostu. Ja już wszystko wymieniłem yy, i dzisiaj włożyłem pojemnik do tego, nie chciał zasać mi mleka. Zacząłem kręcić tym pokrętłem i za którymś razem dopiero zaczął zasysać mi, kurde, do góry. Czy to jest wina tego po, pojemnika na mleko? W ogóle to jest, to jest, słuchajcie, to jest nietrafny strzał, ten pojemnik na mleko. Jest, jest dokładny, niedopracowany. W ogóle jest, no ale dobra, jest to, jest to, trzeba z niego korzystać. No ja się nie poddam, będę dalej drążył, co jest grane, co nie z tym. Także na razie trzymajcie się. Ciekawe, czekam na wasze opinie. Co dalej można robić z tym?